Cześć, witam Cię serdecznie. Jeżeli jesteś głodny wiedzy i informacji na temat rzekomego sporego w ostatnim czasie zamieszania na rynku wideofotograficznym, jakie wprowadził ostatnio Panasonic, to jesteś w dobrym miejscu. A sprawcą tego zamieszania jest to. To jest nowy Lumix S5 Mark II. Jest to bowiem pewien przełom, ponieważ jak już wyczytałem w internecie, jest to pierwsza puszka od Panasonic, która ma w sobie, uwaga, autofokus na zasadzie detekcji fazy. I to ma sprawiać, że autofokus ma być piekielnie szybki. Po pierwszych testach już wiem, że tak jest, więc nie zabraknie tutaj zestawienia z liderem, bo jak wszyscy wiemy, dotychczas liderem jest albo był już właściwie wśród najszybszych autofokusów Sony. Tak więc w tym przedziale cenowym nie zabraknie zestawienia autofokusa z nowym Sony A7 IV. Nie zabraknie też testów w środowisku fotograficznym, jak i filmowym. Przetestujemy sobie szybkość tego autofokusa, stabilizację, ergonomię, dźwięk, jak się spisuje w różnych warunkach i wiele, wiele innych rzeczy, które udało mi się odkryć podczas testów tego korpusu. Tak więc bez większego zbędnego gadania zapraszam do materiału. Nowy Lumix został zamknięty właściwie w tej samej obudowie co poprzednik. Zobaczmy więc na najważniejsze podstawowe jego aspekty. Mamy 24-megapikselowy czujnik BSI CMOS z detekcją fazy na czujniku. Fotografowanie z elektroniczną migawką do 30 klatek na sekundę z ciągłymi trybami autofokusa. Tryb wielu zdjęć o wysokiej rozdzielczości 96 megapikseli. Rejestrowanie obrazu 6K Open Gate w proporcjach 3:2 z próbkowaniem chrominacji 4:2:0 w 10 bitach. 6K lub DCI Ultra HD 4K z użyciem pełnej szerokości matrycy również do 30 klatek. DCI 4K Ultra HD do 60 klatek na sekundę. Niestety występuje tutaj crop do APS-C, mamy przy tym jednak nieograniczony czas nagrywania. Dodatkowo funkcja S&Q, podobnie jak ma to miejsce w aparatach Sony, do nagrywania w wysokim klatkarzu, a w tym Full HD do 180 klatek na sekundę. Aktywne chłodzenie, podwójny slot na kartę SD o drugim standardzie z możliwością jednoczesnego rejestrowania, wyjście słuchawkowe, wejście mikrofonowe, pełne złącze HDMI. USB typu C w wersji 3.2 do aktualizacji oprogramowania, odczytu kart i opcjonalnego zasilania. Dostajemy również bardzo szeroki zakres czułości ISO, bo od 100 do 51 200, po rozszerzeniu nawet do 204 800. Do testów dostałem również obiektywy z nowej linii Lumix S Pro, które cechują się bardzo dobrym światłem i właściwościami optycznymi. Dobrze, zobaczmy więc, jak poradzi sobie w fotografii.
Jest to hybryda, więc najbardziej wymagającym środowiskiem fotograficznym będzie sport. Zabrałem więc nowego Lumixa na mecz lokalnej pierwszoligowej drużyny piłkarskiej. Sukcesami fotografii sportowej może pochwalić się moja koleżanka Anna Jajkiewicz. Oddałem korpus w jej ręce, aby rezultaty były lepsze. Od razu zauważyła, że joystick do zmiany pola ostrości działa w 8 kierunkach, w przeciwieństwie do poprzednika, czyli Lumixa S5. To pozwalało nam na szybką zmianę obiektu, który chcemy wyostrzyć. Wizjer natomiast możemy pochwalić za jasność i kontrastowość oraz za dobre odwzorowanie barw i ekspozycji w stosunku do ekranu LCD. Elektroniczna migawka o szybkości 30 klatek na sekundę powinna wystarczyć w starciu z biegającymi zawodnikami. Szybkość migawki w tym przypadku była aż nadto wystarczająca. Na szybkość autofokusa również nie mogliśmy narzekać. S5 Mark II dawał sobie naprawdę świetnie radę. Było czuć te 779 punktów detekcji fazy. Możliwość wielu trybów pracy i algorytmów autofokusa okazała się tutaj jednak bardziej kluczowa. Na przykład wykrywanie ludzi i twarzy okazało się pomocne, gdzie koniecznie było dobranie odpowiednich opcji na autofokusie. Możliwość wybrania wielkości obszaru wykrywania ludzi okazała się tutaj bardzo kluczowa, aby wyodrębnić w polu ostrości konkretnych, szybko poruszających się po murawie zawodników. A oto i rezultaty. Autofokus pracował szybko, jednak czasami, szczególnie przy większej ogniskowej, zdarzało mu się totalnie zagubić na krótką chwilkę. Zdarzały mu się też misshoty wypadające z pola ostrości. Pogrzebałem więc trochę w ustawieniach, zmieniłem szybkość reakcji pola AF i rzadziej zdarzały się misshoty. Zrobiłem więc dodatkowy test. Nieraz, aby uzyskać lepsze rezultaty, wystarczy odpowiednio ustawić opcję autofokusa. Sony słynie z tego, że ma najlepszy autofokus. Oba korpusy są w podobnym przedziale cenowym, więc nie mogło zabraknąć tu tego zestawienia. Postanowiłem więc postawić dwa korpusy obok siebie i zacząłem testować, długo testować. Oczywiście wiele zależy od wybranych opcji i obiektywu. Wiem, że taki test może nie być miarodajny, ale da nam jednak pewne wyobrażenie. A7 IV do testów dostałem od Karol Szczelczyk Afilmację. To również jest dobry fachowiec, którego polecam. Serdecznie Ci dziękuję za tą możliwość. Na Sony miałem założony Samyang 35 mm. W S5 Mark II do dyspozycji miałem również 35 mm od Lumix serii S Pro. Na pierwsze wrażenie wydaje się, że oba aparaty są porównywalne. Szybkość reakcji w zależności od sytuacji była zmienna dla obu, więc można by było uznać, że są w tym na równi. Często jednak diabeł tkwi w szczegółach. Wykrywanie twarzy i oka w obu korpusach działa na odległość około 5-6 metrów. Dalej Lumix nie wyodrębnia obiektów w tym trybie z przestrzeni lub potrzebuje na to więcej czasu.
Sony, pomimo że nie wykrył mojej twarzy, zauważył różnicę w kadrze i wyostrzył poruszający się obiekt wcześniej. Może więc dawać nam to informację, że algorytmy są lepiej dopracowane i zintegrowane do współpracy ze sobą. Lumix jednak ma bardziej rozbudowane opcje w menu. Jeśli wejdziemy w odpowiednią zakładkę w trybie filmowania, to również możemy zwiększyć szybkość i responsywność autofokusa, co znacznie poprawia jego wyniki. Dzięki nowemu mechanizmowi obrazowania opracowanemu w ramach partnerstwa firmy Leica i Lumix oraz nowej 24-megapikselowej matrycy, Lumix S5 Mark II oferuje nam nowy hybrydowy autofokus wykorzystujący nowy system detekcji fazy wraz ze starszą technologią na bazie detekcji kontrastu. Obie te technologie mają za zadanie przyspieszyć i sprawić, aby autofokus był bardziej precyzyjny, co im się zdecydowanie udało. Osobiście czuję wielką różnicę w porównaniu do mojego GH6. Pracując nim na co dzień, mając do porównania te dwa korpusy, to tak jakbym przesiadł się do Lamborghini. Dlatego myślę, że znacznie więcej do powiedzenia co do skuteczności autofokusa miałaby osoba, która na co dzień pracuje z Sony. S5 Mark II lepiej radzi sobie w trybie wykrywania ludzi, jego reakcja wydaje się być szybsza. Algorytm ten robi też dobrą robotę, jeżeli chodzi o wykrywanie obiektów znacznej odległości i widać, że stara się trzymać pole ostrości rzeczywiście na poruszającym się obiekcie, budując przy tym jakąś przestrzeń. Opcja autofokus bez włączonych algorytmów spisuje się równie szybko, jeśli chodzi o ludzi. Z przedmiotami natomiast miewa pewne problemy i nazwijmy to delikatne zwiechy. Wszystko oczywiście zależy od ustawień i wyszkolenia algorytmów. Mając włączone wykrywanie ludzi i zwierząt, logiczne jest, że aparat będzie bardziej się na tym skupiał. Kolejną rzeczą, którą zauważyłem, było to, że Sony szybciej reaguje na obiekt z wyłączoną opcją wykrywania twarzy. Przedmioty niehumanoidalne znajdujące się na pierwszym planie również znajduje szybciej. S5 Mark II w normalnym trybie bez algorytmów co prawda wolniej wykrywa normalne przedmioty, z pomocą jednak przychodzi nam funkcja śledzenia, która spisuje się świetnie. Podobnie ma to miejsce w moim Lumix GH6, tam jednak autofokus jest znacznie wolniejszy. Tutaj jest petarda.
Trzeba mieć jeszcze na uwadze, że w im większej liczbie klatek nagrywamy, tym autofokus będzie działał wolniej. Powyżej FHD 120 klatek tracimy go całkowicie. Gorsze warunki oświetleniowe również nieznacznie wpłyną na jego pracę. I ta zasada tyczy się nie tylko Lumixa, ale i też Sony, jak i innych korpusów. Nowy S5 Mark II oferuje nam maksymalną rozdzielczość nagrywania do 6K 30 klatek przy 200 megabitach z pełnym wykorzystaniem czujnika, co jest szczególnie przydatne do wycinania proporcji 16:9 i 9:16. Przydatne szczególnie do social mediów, w tym 4K 422 S&Q 4K 60 klatek i Full HD 180 klatek. A lista dostępnych rozdzielczości i kodowania również jest bardzo obszerna, jednak nie tak jak w innych korpusach od Panasonic z naciskiem na filmowanie, ponieważ jest to hybryda. 6K, co tu dużo mówić, wygląda fenomenalnie, szczególnie przy słabym świetle. 24-megapikselowa matryca robi niesamowitą robotę. Obrazek wygląda przepięknie, szczególnie przy vlogu. Przy zastosowaniu redukcji szumów w postprodukcji osiągniemy 13,4 Dynamic Range'a. Sam korpus zaś osiąga 12,3. Zresztą wydaje mi się, że w tych czasach to jest akurat standard. Bardzo przydatną opcją jest tryb Vlog, w którym możemy nanieść LUT w czasie rzeczywistym na nasz obrazek. Jest S&Q, podobnie jak w Sony, do slow motion, niestety występuje przy tym crop do APS-C. I nie jest to dla mnie szczególnie dziwne, ponieważ to powszechny zabieg w tego typu korpusach, wynika to po prostu z ograniczeń przepustowości procesora, sensora i kodeków w tym przedziale cenowym. Obrazek 4K 60 wygląda czyściutko. Full HD w 180 natomiast według mnie jest nieco wątpliwej jakości i został on dodany jakby na siłę, jest mało szczegółowy i nieostry. Dużo lepiej prezentuje się w 120. Najlepiej ze wszystkich prezentuje się 100 klatek w zwykłym trybie. I to w zupełności wystarczy, aby dodać nieco lepszego efektu naszym filmom.
Dzięki zastosowaniu technologii Dual Native ISO Lumix S5 Mark II stara się zapewnić najlepszą jakość obrazu zarówno przy niskiej, jak i przy wysokiej wartości ISO. Ta funkcja wraz z nowym silnikiem zapewnia maksymalne ISO 51200, po rozszerzeniu nawet do 204 800 w celu uzyskania minimalnego poziomu szumów przy wysokiej czułości. Użytkując ten korpus do testów, oczywiście jest to przeze mnie zauważalne. Zobaczmy więc, jak to wygląda, wykonując prosty test. Panasonic słynie z bardzo dobrej stabilizacji. Tak samo jest i tym razem w Lumixie S5 Mark II. Nie mam co narzekać, jeżeli chodzi o mojego Lumixa GH6, który właśnie mnie nagrywa. Stabilizacja w Panasonicu jest świetna. Funkcja Active IS, elektroniczna stabilizacja specjalna, wykorzystuje ona algorytmy 3D do stabilizacji. Jeżeli włączymy sobie wszystkie dostępne opcje stabilizacji i będziemy sobie chodzić w rączkach właśnie z kamerą chodem takim filmowca, bardzo miękkim tym chodem, to uzyskamy naprawdę bardzo świetne rezultaty. Natomiast jeżeli będziemy bardziej trząść sobie tą kamerą, biegać, to niestety, ale zobaczymy tutaj właśnie efekt jello po bokach ekranu. Ten obraz się tam trzęsie, pływa, są widoczne fale i będą zdarzały się ostre przycięcia. To nie jest miłe dla oka. Niemniej jednak wydaje mi się, że jest to dosyć normalne, jeżeli chodzi o ten efekt w przypadku elektronicznej stabilizacji. Dlatego polecam sobie sprawdzić, jak to wygląda na przykład na gimbalu, jeżeli chcecie uzyskać dużo płynniejsze efekty. Niemniej jednak stabilizacja tutaj działa świetnie, chodząc po prostu z kamerką w rączkach. Jeżeli mamy dodatkowo jeszcze pasek, to ta stabilizacja jest na tyle dobra, że w większości przypadków nie będziemy potrzebowali użycia gimbala. Natomiast na gimbalu polecam jednak wyłączyć elektroniczną stabilizację, a może i nawet konieczne będzie wyłączenie stabilizacji całkowicie w body. Polecam to oczywiście zobaczyć, ponieważ mogą się zdarzyć pomyłki w tym algorytmie i nawet na gimbalu przy włączonej stabilizacji w body mogą nam się zdarzać te przycięcia. Warto jeszcze wspomnieć o pewnej funkcji, która wykorzystuje tą całą stabilizację. Jest to funkcja rozszerzonej rozdzielczości. Mamy ją tutaj na pokrętle. Jest to funkcja, kiedy sobie ją włączymy, wykona ona serię zdjęć z przesunięciem matrycy. Następnie te zdjęcia są scalane w jedno całe zdjęcie, uwaga, 96-megapikselowe. Mam tą funkcję również w moim Lumixie, natomiast jest jeden mały szkopuł.
W moim Lumixie GH6 mogę to zdjęcie wykonać z ręki. Jeżeli chodzi o tą funkcję tutaj, to jest zalecane użycie statywu. Mamy do dyspozycji pełną klatkę. To jest świetna matryca wykonana w technologii BSI, która powinna być szybsza i rzeczywiście jest szybsza w porównaniu do innych sensorów wykonanych w starszej technologii. Jest niestety pewien mankament tutaj, dosyć widoczny rolling shutter. Jest on szczególnie widoczny, kiedy filmujemy od rozdzielczości 5,9K do 6K w 25 klatkach. Nie wiem, czy to komuś przeszkadza, mi osobiście nie, niemniej jednak mieści się to w normach. Jeżeli komuś by to przeszkadzało, to możemy zejść do 4K, wtedy filmujemy w APS-C i tutaj rolling shutter jest znacznie, znacznie mniej widoczny. Jest jeszcze jeden pewien mały szkopuł problematyczny. Otóż kiedy podłączymy sobie po HDMI dodatkowy monitor zewnętrzny albo poprowadzimy sygnał przez dodatkowy monitor, to niestety, ale od formatu rozdzielczości 5,9K do 6K tracimy możliwość wykrywania obiektów i twarzy po algorytmie na autofokusie. Zauważyłem też, że autofokus wtedy na external monitor, dodatkowym monitorku, działa nieco wolniej i czasami zdarza mu się zagubić. S5 Mark II ma tak samo dobrze rozbudowaną zakładkę audio jak Lumix GH6. Co prawda brakuje tu dedykowanego przycisku do tej funkcji na korpusie, ale wszystkie ustawienia znajdziemy bez problemu w menu. Mamy tu możliwość nagrywania czterokanałowego dźwięku na oddzielnych ścieżkach do 24 bitów i 48 kHz, a z użyciem opcjonalnego adaptera XLR do 96 kHz. W tej cenie jest to najbardziej rozbudowane audio, jakie kiedykolwiek widziałem. Więc teraz słyszycie oryginalne audio, które jest zbierane przez mikrofony w korpusie. A ta zakładka jest bardzo rozbudowana. Jeżeli chodzi o szumy wiatru, to jest ustawiona opcja na redukcję standardową. Nie robiłem żadnego wzmocnienia, a dzisiaj jest troszeczkę wietrzny dzień. Mam nadzieję, że mimo to mnie słyszycie. Zaraz zobaczymy, jak audio wygląda, kiedy włączę redukcję szumów na wyższy poziom. Wyglądać. Redukcja szumów wiatru audio jest włączona na opcję high, tak więc mam nadzieję, że mnie lepiej słyszycie, a wiatr jest mniej słyszalny. Ponadto mamy na wyposażeniu waveform czy punktowy miernik luminacji i nie możemy też zapomnieć o pełnym wsparciu anamorficznym. Lumixa już ze mną nie ma, pojechał dalej, a więc to dobry czas na podsumowanie tego wszystkiego. Co tu dużo mówić, świetny hybrydowy autofokus, który działa porównywalnie szybko, tak jak w Sony A7 IV. Ale wydaje mi się, że nie jest tak doskonały. Niemniej jednak Panasonic jak na pierwszy raz świetna robota i czekam na więcej tego typu korpusów. Co mogę więcej powiedzieć? 6K, piękny obrazek, tryby slow motion, filmowanie open gate, dobre audio, świetna stabilizacja.
Nowa linia świetnych optycznie obiektywów, którą możemy wykorzystać. Lumixa S5 Mark II dorwiecie w sklepie Fotoplus za niecałe 12 tysięcy złotych z kitowym obiektywem. Dodam, bardzo dobrym kitowym obiektywem. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani, to dostaniecie dodatkowo jeszcze rabat 1500 zł w promocji, która trwa do 31 marca 2023 roku. Ta puszka spokojnie ogarnie większość zleceń, zarówno foto, jak i wideo. Jeżeli ja miałbym się do czegoś przyczepić, to dla mnie osobiście zabrakłoby tutaj wyjścia RAW po HDMI, ale akurat w tym modelu jest to opcja dostępna jako płatna aktualizacja i kosztuje około $200. Jeżeli chodzi o moje osobiste preferencje, to ja poczekałbym na wersję S5 Mark II X, która ma wyjść pod koniec maja. Wersja X oferuje nam znacznie więcej, bo dostajemy zapis bezpośrednio na dysk SSD po USB-C, a w środku kodeki takie jak ProRes, HQ, All Intra, wyjście HDMI RAW, a to wszystko w cenie około 12 tysięcy złotych za samo body, jeżeli chodzi o rynek zachodni. Ja wykonałem jakieś testy i stwierdziłem swoje, a resztę do oceny zostawiam Wam. Mam nadzieję, że tym filmem dostarczyłem Ci odpowiednio dużo informacji, aby dokonać właściwego wyboru przy kupnie korpusu. Pamiętajmy o tym, że wybór korpusu zależy od naszych osobistych preferencji i środowiska, w jakim pracujemy. Tak więc jeżeli dotarłeś aż tutaj, to bardzo Ci za to dziękuję. Ten film kosztował mnie sporo wysiłku i czasu, tak więc jeżeli możesz, to zostaw poproszę lajka, komentarz bądź suba. To bardzo mnie motywuje. Tymczasem dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia.